Cześć, siema, Jurek Owsiak, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i witam wszystkich serdecznie w Czarnem. Miałem tutaj być, ale sami rozumiecie, że roboty mnóstwo. Jak sami także widzicie, sytuacja wokół nas dynamicznie się rozwija, a my robimy swoje i tej roboty jest naprawdę full. 1600 sztabów, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. To przez cały czas ogromny ruch u nas tutaj w fundacji, fura ludzi, która przyjeżdża, laminuje, odbiera gadżety, wraca do swoich sztabów. Być może wasz sztab także u nas był, ale w Czarnym wiem, że gracie, że od wielu lat gracie bardzo skutecznie, świetnie, że także zakład karny bierze w tym udział, za co wielkie, ogromne dzięki, bo na tym to polega, że wszyscy razem tworzymy taką super sympatyczną rodzinę Polaków, którzy są uśmiechnięci, którzy są radośni, którzy chcą coś zrobić dla innych ludzi. Nie ma w tym żadnej polityki, jesteśmy po prostu my. Pamiętacie, że za te pieniądze kupujemy sprzęt z najwyższej półki, że będziemy kupowali sprzęt dla pediatrii, czyli kilkaset oddziałów pediatrycznych. Ostatni finał to były tylko poszczególne działki pediatrii, jak reumatologia, pulmonologia, jak onkologia czy kardiochirurgia dziecięca. Kupiliśmy sprzęt absolutnie najlepszy na świecie. Taki sprzęt pracuje w najlepszych klinikach na całym świecie, ale warto kupować tak wyrafinowane urządzenia, bo dzięki temu diagnozujemy i leczymy bardzo szybko i bardzo skutecznie. Tym razem chcemy się pochylić nad całą pediatrią w całej Polsce, ale także ludzie w podeszłym wieku. Także dziękujemy wam bardzo, dziękujemy, że dzisiaj się naradzacie, że dzisiaj wszyscy jesteście razem i macie tę siłę, którą my też mamy. To dzięki waszej sile my mamy także siłę, bo wiemy, że tak dużo ludzi chce grać. 1600 sztabów to nie w kij dmuchał. To jest ogromna siła takiego pozytywnego myślenia, bo na tym polega Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Więc miejcie uśmiech na ustach, róbcie to bardzo pogodnie, nie wchodźmy w żadne zadry, dyskusje i kłótnie. Po prostu robimy swoje od 24 lat, dlatego jest to tak piękne, skuteczne, dotykalne, bo każdy z was myślę, że gdzieś orkiestra go dotyka. Tu się rodzi dziecko, tu ma przebadany słuch, tutaj jest leczone, tu jest diagnozowane. Przez 24 lata zrobiliśmy tak dużo, że trudno byłoby mówić, że nikt nie wie, o co chodzi. Chodzi o to, aby te puszki zapełniały się, ale w pogodnej sprawie, w takim bardzo miłym byciu ze sobą. Pozdrawiamy sztab w Czarnem. Pamiętajcie, dbajcie o siebie. Za wszystkich trzymamy kciuki, oby było ciepło, gorąco, światełko do nieba, zespoły, muzyka, opowieści, po prostu radosne bycie ze sobą. I to wszystko wam przekazałem prosto z naszego sztabu. Jeszcze raz, sorry, że nie mogłem być z wami. Ściskawa bardzo ogromna, peace dla was wszystkich i miłość, przyjaźń, muzyka. A za pół roku już będziemy wam dziękowali na przystanku Woodstock. Przybywajcie. Póki co gramy 10 stycznia 2016 roku. Pozdrawiam was bardzo gorąco. Cześć, siema.